Hejo, hejka, to ja, Bonnie GG. Zapraszamy do oglądania z gangu świeżaków. Jeśli odcinek wam się spodoba, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał i padajcie w Bonnie GG. To lecimy do oglądania. Tymczasem po imprezie chłopaki i dziewczyna po imprezie jadą sobie na wycieczkę. Ale elegancko, że Stefek już był pokonany. Au, au, dokładnie. Dokładnie, że no ja go pokonałem, czyli on już do nas nie wróci. Wow, super! Co nie, bracie? Jej, super!
To bardzo super. No tak, bo ja byłam, jeżeli łączyłam kimoce
Bonnie, wiesz o tym? No, no tak. Po pizzerii byliśmy. No jasne, elegancko. No tak można powiedzieć, bo coś mi się pomyliło. Spokojnie, wybaczymy ci. Poodpoczniemy, chłopaki, wiecie o tym? No jasne.
Ach, całkiem. Co nie, Piotruś?
Au, au, dokładnie. Och, poodpoczniemy od tej podróży, ale siedzimy w busie, wiecie o tym? Nareszcie Stefek pokonany. No super. Słyszeliśmy to w telewizji, że już Stefek pokonany był. No i do nas więcej nie wróci. Elegancko. No i nareszcie, no i nie ma tego Stefka. Jasne? Jasne. Super, że wszystko się udało i jesteśmy zdrowko. Ale super, że tam się jedzie. Widać tam sieć taksyjną i słup energetyczny. Tam jest, ale super. No dobra, to patrzymy na wiatraki. Bo tam były robione. Nie widać. Szkoda. A ja jednak widzę. O, to super, Bonnie. No dokładnie. Bo ja kiedyś jechałem, bo ja jechałem i wracałem i widziałem, jak był remont wiatraków. Tak? Jasne.
To super.
Jeśli odcinek wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę na moim kanale, subskrybujcie go i podajcie w moim GG. Mój też. To ja z wami się żegnam i zapraszam na kolejny odcinek. Pa, pa!